Przerwa techniczna wprowadzając do gry Throne and Liberty nową broń oraz trochę nowego kontentu rozpocznie się 5 grudnia o godzinie 7:30 i potrwa 8 godzin. Oczywiście, jak pójdzie dobrze, to może zagrać się nieco wcześniej, a jak pójdzie źle, to być może nawet dopiero wieczorem. No dobra, ale przejdźmy już do tych patch notesów. Na pierwszy strzał Spear. Jest to broń do walki w zwarciu, oczywiście ma jedną umiejętność zasięgową, inne skille, niektóre skille w zasadzie na trochę większym zasięgu w zwarciu działają. Do tego broń fantastycznie nadaje się do skracania dystansu, ma naprawdę bardzo dobre skille do tego oraz ma umiejętność pasywną oraz aktywną, która powoduje, że dostajecie sporo resistów do crowd controlu, więc czysto teoretycznie macie szansę na dużo mniejsze stuny, bindy czy collision, czyli podbicia i tak dalej, i tak dalej. Trochę sobie Spearem pograłem na serwerach koreańskich. Sprawdziłem, jak to wygląda, potestowałem na kukłach, coś tam z tym pobiegałem i w moich oczach, jeżeli chcecie grać z mieczem i tarczą, Great Swordem, czyli mieczem dwuręcznym, czy daggerami, czyli sztyletami, to śmiało. Droga wolna, z tymi brońmi w moich oczach Spear będzie łączył się bardzo dobrze. Cała reszta broni to jest jeden wielki znak zapytania. W moich oczach inne po prostu dobrze się z tą bronią nie łączą, ale oczywiście jeżeli macie ochotę i macie czas na to, żeby próbować czegoś nowego, śmiało działajcie. Natomiast SNS, Greatsword i Daggery to jest pewniak. Wskakujcie, bawcie się, działajcie. Kolejny temat dotyczy Dimensional Trials, czyli nic innego jak dungeony challenge'owe, które mają 99 poziomów trudności. My oczywiście nie będziemy grali na tych najwyższych poziomach trudności, chyba że zostanie to jakoś wyskalowane specjalnie pod nasz level cap. Raczej będziemy grali sobie tam, gdzie jest niżej. Ale o co w tych dungach challenge'owych chodzi? Są poziomy trudności, są nowe mechaniki, jest ranking, ale też do tego i to w zasadzie do czego w głównej mierze większość graczy będzie dungeon challenge'owe wykorzystywać, to farmienie run. O runach za chwilę Wam opowiem, ale generalnie chodzi o to, że najefektywniej farmi się w przedziale poziomów dungów challenge'owych między 1 a 5. Tam te runy sobie levelujemy, tam wypada to najlepiej i tam raczej wszyscy gracze będą grali, a ci zagorzali gracze PvE, którzy będą chcieli wspinać się w rankingach, będą być może podbijali te poziomy trudności wyżej, wyżej, wyżej i wyżej z coraz to nowymi mechanikami. Chociaż chyba do 30 poziomu tylko się nowe mechaniki odblokowują, a dalej to już cóż, nowych mechanik nie ma, tylko że pytanie, czy ktoś jest w stanie dojść w ogóle wyżej niż 30 poziom. To jest dobre pytanie. Dobra, za chwilę o runach, a teraz przejdźmy do tego, co jest dalej. Nowy dungeon tieru drugiego z ostatnim bossem, Kaligrasem na końcu. To jest dung tieru drugiego, który moim zdaniem jest dungiem najtrudniejszym.
i zarazem najfajniejszym. I oczywiście gorąco polecam, żebyście spróbowali swoich sił na tym dungu, żebyście zrobili go bez żadnych poradników. Oczywiście najlepiej w zgranej grupie, gdzieś na komunikatorze głosowym. <laughs> Tak? Jeżeli wam pójdzie, będziecie czuli mega satysfakcję, ale jeżeli nie będzie szło, to oczywiście wiadomo, YouTube, poradniczek i na pewno bez trudu zrobicie. No, może jednak z trudem. Trochę przesadzam, że bez trudu. Może jednak z trudem. To jest naprawdę ciekawy dung. Działajcie. Kolejna sprawa to Wargames, czyli Battlegroundy, ale nie takie Battlegroundy, jak sobie wymarzyliśmy, czyli Battlegroundy z pełną, fajną kolejką, gdzie gramy sobie, nie wiem, powiedzmy 30 na 30. Są to Battlegroundy customowe, czyli ktoś musi założyć lobby i do tego lobby należy dołączyć. To, jakie będzie lobby, to ustala osoba, która zakłada je, tak? Są różne opcje, czy to 1 na 1, czy 1 na 1 na 1 na 1. Wszystko zależy od tego, jak sobie to osoba zakładająca wymyśli. Gramy na mapach z Riftstone'ów i Boonstone'ów i ilości drużyn też są ustalane w zasadzie po ostatnich zmianach koreańskich, czyli wczoraj w nocy zostały podniesione kapy od 6 graczy do 72 graczy na drużynę. No i to zależy, jak tam ktoś sobie ustali. Oczywiście można wejść jako spektator, czyli można sobie pooglądać taką bitwę z boku. Kolejny temat to system run. Wczoraj na mojego YouTube'a wpadł film o systemie run i tutaj chciałbym dodać dwie informacje do tego filmu, bo zakładam, że chętnie ten film obejrzycie. On trwa 8 minut i link jest oczywiście w opisie tego materiału. Pierwsza rzecz, i to było pytanie, które padło u mnie na kanale, o co, jak to się leveluje na zasadzie, czy te runy gdzieś trzeba włożyć? Nie, te runy po prostu lądują w specjalnej zakładce w inwentory i jak te runy macie tam w tej zakładce i wypadnie wam, dajcie, na przykład macie runę, która daje wam Ranged Evasion. Jeżeli wypadnie wam duplikat takiej runy, to ta runa się leveluje. Po prostu, automatycznie, to się samo dzieje. Druga sprawa, o której nie pomyślałem, że dostaniemy chaos runy, czyli najwyższy tier run, który dopiero całkiem niedawno pojawił się na serwerach koreańskich. Dlatego każdy przypuszczał, w tym też ja, że te chaos runy u nas się nie ukażą. One działają w taki sposób, że jak w item możemy włożyć 3 runy, to jedna z tych trzech run może być runą chaosu i ją sobie tam wkładamy, tak? I ona ma najwyższe wartości. Tak czy inaczej, cały poradniczek bardzo szybki, 8-minutowy, w innym filmie link podpięty w opisie. Material Transformation, czyli Substance Transformation serwera koreańskiego, to jest pralka, do której wkładamy Przedmioty, których nie potrzebujemy, czy to runy, których nie potrzebujemy i po prostu za opłatą w postaci solantów mielimy i dostajemy nowy przedmiot albo nowe runy. Tyle tak na dobrą sprawę. Nowa statystyka Fortitude. W tym momencie w grze mamy 4 statystyki. To będzie piąta, która będzie odpowiadała za defensywę, za base, przepraszam, za bazowy damage, jeżeli rozdajemy oczywiście, za magiczną defensywę, za endurance oraz za resisty do crowd controlu. No i to tyle w zasadzie. Kolejna sprawa, Fishing Codex, więc jeżeli jesteście rybakami w grze, to teraz będziecie mogli sobie zbierać ryby do kodeksu i się cieszyć z tego, że wszystko złowiliście, co można było złowić. Kolejna sprawa, tutaj przechodzimy już do tematów generalnych. Party Invite Settings, moi drodzy. Będziecie mogli sobie ustawić, żeby automatycznie zaproszenia do party były odrzucane, jeżeli otrzymujecie od nieznajomych osób. To jest odpowiedź na wysyłanie invite'ów w trakcie eventów. Kolejny temat, została usunięta z gry opcja markowania jako hostile przeciwników. Czemu tak? A to dlatego, że twórcy stwierdzili, że jest to jeden ze sposobów do tworzenia mega wielkich sojuszy, ponieważ można było tak ustawić w grze, żeby poprzez Tab czy poprzez Astral Vision łapać tylko i wyłącznie targety, które są hostilami. Co za tym idzie, atakowało się tylko tych hostili, a gracze jako biali oznaczeni mogli sobie wolno biegać, dzięki czemu ten mega sojusz mógł działać nawet wokół siebie. No, zobaczymy, czy to coś faktycznie zmieni. Skill Conversion Book. Książki do zamiany skilli, tak? Wcześniej działało to w taki sposób, że można było zamienić skill A na skill A, a teraz jest pełna dowolność, czyli macie jakiś skill wylewelowany, którego nie będziecie używać, a chcecie zagrać na innej broni, no to po prostu wybieracie, na jaki ten skill macie to przełożyć. Dominion Eventy od teraz automatycznie rozpocznie się dołączanie do party, jak wejdziecie na Dominion Event. Wreszcie, bardzo się cieszę, więc te party, być może te party będą dobierane nieco szybciej. I z Generala, z takich ważnych rzeczy to tak naprawdę tyle. Dobrze, kolejna sprawa, tutaj temat związany z eventami i zostały wprowadzone drobne zmiany, jeżeli chodzi o Inter-Server Conquest Battles i teraz będą odpalały się one tygodniowo, nie co 2 tygodnie, tylko co tydzień, tak? Mam nadzieję, że się Wam to podoba i że będziecie się cieszyli, jak będziecie bili na graczy z innych serwerów. Combat, moi drodzy. Weapon Mastery Level Cap został zwiększony z 16 poziomu na 20 poziom, więc więcej levelowania przed Wami. Conflict Mode teraz Ciekawe, czy Conflict Mode dalej będzie u nas Conflict Modem, ponieważ na serwerze koreańskim jest to War Mode. Zobaczymy, jak to będzie, jak wejdziemy do gry. Tak czy inaczej, Conflict Mode od teraz to, co było zmorą, tak na dobrą sprawę, zostaje zabrane. Gdy będziecie wchodzić na arenę konfliktową, będziecie mogli omarkować się do PvP poprzez użycie umiejętności. Czyli na przykład Meteor albo Flashwave, one będą was markowały, będą od razu dawały damage, jak tego użyjecie. Arena. Gdy będziecie wchodzili na arenę 3 na 3, będziecie mieli pełne HP i pełną manę. Brawo! W końcu się udało to załatwić. Jakiś drobny fix, jeżeli chodzi o stacka, o wchodzenie w stack w trakcie robienia Dunga Roaring Temple na Chimerze. Nie znam tego błędu niestety. Fix związany z Endurance'em. Były jakieś problemy, jeżeli chodzi o Endurance, o skalowanie. Coś tam się złego działo, że często, gęsto gracze, którzy grali Endurance, czuli, jakby go nie mieli wcale. I teraz coś się na tej płaszczyźnie zmienia. Crowd Control Immunity zostaje dopracowane. Ja wam powiem szczerze, że ja trochę nie rozumiem, jak to Crowd Control Immunity działa w tej grze, czy rzeczywiście to Immunity występuje, czy ja nie mogę dostać CC przez jakiś czas, nie mam bladego pojęcia. Nie umiem tego rozczytać, nie wiem, czy jest to gdzieś dokładnie, dobitnie wyjaśnione, jeżeli ktoś z Was wie, to śmiało może powiedzieć w komentarzu, tak czy inaczej, i nie przypuszczać, tylko jeżeli ktoś ma pewniak, bardzo proszę. Natomiast to, co tu się zmienia, to są Collision, teraz będzie nabijało to Immunity najszybciej, Stun, Sleep i Fear będą na drugiej pozycji, z kolei te wszystkie inne CC-ki są na trzeciej pozycji, będą nabijały to Immunity najwolniej. Miecz oraz Wand, miecz z tarczą oraz Wand będą miały podkręcone nabijanie kontrybucji z konkretnych umiejętności. Tak więc w końcu będziecie mogli normalnie, prawdopodobnie normalnie walczyć o przedmioty na World Bossach. Longbow, moi drodzy, i bardzo chciałbym wam wyjaśnić, o co chodzi w tej zmianie, ale nie wiem. Słuchajcie, w patch notesach na serwerach koreańskich zmiany dla Flashwave'a były opisane tak, że zmieniają, przepraszam, w zasadzie to dla Flash Arrow, zmieniają, ucinają rozszerzenie długości, ale zostawiają szerokość. Z kolei u nas, z tego co tutaj rozumiem, usuwają rozszerzony obszar obrażeń, ale zostawiają leczenie, jeżeli chodzi o Flashwave, czyli teoretycznie, z tego co tu jest napisane, jest to gigantyczny nerf. Na serwerach koreańskich ani takiej zmiany nie ma, ani nie ma zmiany z obszarem wprowadzonej, więc nie wiem, o co chodzi. Być może jest to jakaś specjalna zmiana dla naszego regionu. Może tak być. I jeżeli tak będzie, to wygląda to na bardzo duży nerf, no ale dowiemy się, myślę, że jak wejdziemy do gry, o co dokładnie w tym wszystkim chodzi. Devoted Shield ma dodatkową redukcję i tak ta redukcja rzeczywiście na serwerach koreańskich jest, ona tam występuje. Po prostu pod shieldem macie jeszcze damage reduction dopisany. Gaia Crash, zwiększony damage o 100% w przeciwników. Jeżeli chodzi o staffa, tutaj też zwiększenie damage'u z Meteora, ale jest zmiana na Icebound Tomb, czyli na tym skillu do zamrażania kogoś w kostkę lodu. Jak użyjecie pierwszej specjalizacji, to będziecie mogli od teraz zamrozić siebie na 2 sekundy, ale stajecie w bezruchu, jesteście zamrożeni i możecie wciągnąć damage. Da się tak zrobić. Czy to jest dobre, czy to będzie przydatne? Nie wiem. Powiem szczerze, nie mam bladego pojęcia. Pożyjemy, zobaczymy, potestujemy. Serial Firebombs. Specjalizacja teraz Recovery Effect Debuff jest zmniejszony z 6 sekund na 3 sekundy. Przepraszam. Ray of Disaster, tutaj jest zwiększony damage w moby także. Do tego w UI mamy kilka nowych pinów. Rankingi, o, to jest dosyć ciekawa rzecz. Słuchajcie, jak jakaś postać wychodzi z serwera, to często gęsto zostaje na pierwszym poziomie w rankingach i od teraz już tej postaci tam nie będzie, ona po prostu będzie znikała, tak, z tych rankingów. Więc nie myślcie, że ktoś wam coś tam będzie usuwał, jakieś liczby, nie, po prostu jak ktoś wychodzi, to wychodzi i to tyle. No i mamy jakieś drobne poprawki, jeżeli chodzi o sterowanie na konsoli. Moi drodzy, to by było na tyle. Ja oczywiście uruchomię się ze streamem, gdy taka przerwa techniczna zostanie zakończona i chętnie dla Was postreamuję. Być może pogram ze Spearem, znaczy raczej na pewno pogram ze Spearem, jednakże z racji tego, że moją główną broń jest staff, to raczej do Speara nie zasiądę tak, żeby to była moja główna broń, ale z całą pewnością trochę z nim pogram, żeby tę broń poznać najzwyczajniej w świecie lepiej. Tak czy inaczej zapraszam na Twitcha oraz do kolejnych materiałów. Linki macie oczywiście w opisie tego filmu. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć!